Hejka kochani, witam was na moim kanale i dzisiaj pokażę wam dziesięć faktów o mnie, więc zapraszam do oglądania. Pierwszy fakt. Bardzo lubię grać e, w gry. Jeżeli chodzi o gry, to bardzo to lubię grać w Minecraft, e, Blockstar Planet i The Sims cztery. Drugi fakt. Bardzo lubię czytać książki, zwłaszcza no takie, żeby pasowały do mnie. Wiem, że to trochę dziwnie mówię, no ale ja tak zawsze mówię, żeby one pasowały do mnie, bo ja nie lubię takie, wiecie, że czasem czytam książki o szkicu, mm, więc, ale jeszcze ich nie mam. Czasem tam w bibliotece, no to nie, ale takiej, wiecie, to jeszcze nie kupiłam sobie książki mm, o szkicu. Trzeci fakt. Bardzo lubię zwierzęta. Najbardziej to koty Eee, i unikorny, jakoś tak z filmów, z bajek. Czwarty fakt. Bardzo lub- lubię youtuberkę Nanami-chan, jest bardzo fajna. Uwielbiam ją, ją oglądać. Ma bardzo fajne filmy, więc ją serdecznie pozdrawiam. Piąty fakt. Bardzo e, lubię spędzać czas z przyjaciółmi. Szósty fakt. Bardzo lubię spędzać czas też z rodzicami. Siódmy fakt. E, bardzo lubię telefon iPhone. E, no na przykład tam ósemka X e, albo X. E, a jeżeli chodzi o Samsunga, no to właśnie ja go mam Samsunga J trzy i tam S osiem. Dziewiąty fakt. Bardzo lubię pushiny. Właśnie go tutaj mam. Jako poduszkę jest taki słodki. Zwłaszcza to kot, więc naprawdę bardzo je lubię. I dziesiąty fakt. Bardzo lubię nagrywać filmiki na YouTube, bo mm, zaczęłam akurat, więc bardzo lubię, bo tam się też dodaje intra. A jeżeli chodzi o intra, to też Wam powiem, mm, że dopiero się uczę, więc zapraszam na mój kanał, bo jedno już stworzyłam intro. Dla Was takie, na przyk- takie intro na przykładzie.
Ale częściej będę moje intro wstawiać, e, bo już zrobiłam sobie, więc proste jest to jest, moim zdaniem, e, żeby zrobić takie intro. Więc e, jak zobaczycie ten pierwszy filmik, bo to był mój pierwszy filmik z intrem, e, to jeżeli mm, chcecie zobaczyć poradnik, mm, to wejdźcie sobie w, w mój kanał X X X animowana y, V, oczywiście nie wy, tylko V, animowana X X X i mm, możecie tam zobaczyć u mnie ten filmik, jak stworzyć postać, y, jak stworzyć intro z, y, z Gacha Life, z postacią Gacha Life. Więc jeżeli filmik Wam się spodobał, nie zapomnijcie o kliknięciu łapeczki w górę. Będzie mi bardzo miło. Więc dzięki za oglądanie. Pa, pa!